Podobno się utarło, że do Bielska należy przyjechać, powinno się autem no, ładnym i po raz pierwszy. Czyli jest, mamy Korda, mamy Packarda, yy, mamy Steyr-Pucha, Oldsmobila. No nie będę, ciężko wymienić wszystkich, ale naprawdę piętnaście aut przedwojennych. Na innych rajdach jest po trzy cztery auta, a do nas piętnaście przyjechało. Mimo że trasa była dość długa i trudna. Najpierw jechaliśmy pętlę beskidzką, gdzie tak przylało niemiłosiernie, że auta spływały z, z, razem z rzeką po drogach, ale wszystkie auta przyjechały. Pętlę beskidzką, Koniaków, Istebną, Kubalonkę, także mieć tam postoje. Drugi dzień była Sucha Beskidzka, już ładna pogoda. Yy, I wracaliśmy z Suchej Beskidzkiej górami, czyli widokowo przepiękna trasa, wymagająca, bo jest kręta i górzysta, ale też auta wszystkie przejechały. No i dzisiaj byliśmy w Grodźcu i konkurs elegancji, czyli klub programu, załogi się prezentują przed szanownym jury. No frekwencja sześćdziesiąt dwa, dwie załogi to jest naprawdę dużo. Myśmy chcieli sześćdziesiąt, odmówiliśmy nam jeszcze kilkunastu załogom, ale sześćdziesiąt dwie załogi wystartowały i wszystkie ukończyły. No to w poszczególnych klasach yy, dostaje puchary, a mamy Mistrzostwa Polski, pięć klas, yy, rajd Beskidzki, pięć, yy, generalnie pięć pierwszych miejsc, klasyfikację zagraniczną, klasyfikację fiwowską, no bo mamy Czechów, Niemców, Austriaków, Słowaków, no i, no i parę takich specjalnych pucharów jeszcze.